Minęła 19, Dariusz Baranik, witam w obrazie dnia, w którym dziś sporo dla młodzieży, dla starszych, dla miłośników historii, a nawet dla protestujących. Czyli mam nadzieję, że dla każdego coś miłego. Do przedwojennego symbolu Szczecina, symbolu, który zaginął i nadal nie ma jedynej słusznej odpowiedzi, gdzie jest. A może mają ją nasi goście. Zagadek powojennego Szczecina, zagadką wciąż nierozwiązaną, ale być może dziś w naszym studiu uda się odnaleźć wskazówki, które naprowadzą nas na zaginioną Sedinę.
Pomnik, a właściwie fontannę, odsłonięto dokładnie 23 września 1898 roku na ówczesnym Marktplatz w obecności samego cesarza Wilhelma II. Kobieta przedstawiona na pomniku Duta Ludwiga Mancla to Sedina, postać zagadkowa, której korzeni można szukać w wielu kulturach, od germańskich przez greckie na eskimoskich kończąc. Jedno jest pewne, jest symbolem morskości i handlowej prosperity, bo z tym także kojarzył się przedwojenny Szczecin. Dziś po pomniku nie ma śladu, na miejscu Sediny stoi kotwica. A co stało się z pomnikiem? Jedni mówią, że został wywieziony w głąb Rosji, inni, że Sedinę przetopiono w czasie wojny, a jeszcze inni twierdzą, że została zakopana w okolicach Szczecina. Kto mówi prawdę i czy są szanse na odnalezienie Sediny? To jedna z największych zagadek w historii Szczecina.
No właśnie, cały czas nie wiemy, gdzie jest ta Sedina. Moimi gośćmi są Leon Granek, pionier Szczecina, witam, i Arkadiusz Bis, portal sedina.pl. Panie Leonie, pan podobno dawno temu, jako 19-latek, kiedy był pan tutaj w Szczecinie jeszcze w trakcie wojny, widział coś, co jest związane z historią Sediny. Co to było?
Tak. To nie tylko ja widziałem, bo wśród moich szereg kolegów widziało. Tu mam nazwiska wymienione. A poza tym jeszcze mieszkaniec przed wojny, który z rodzicami mieszkał, pan Mieczysław Iwan, mój kolega.
A co pan widział, panie Leonie?
I żeśmy chodzili po prostu zwiedzać Szczecin. Ja się przyjechał, bo ja przyjechałem w 1945 roku na dworzec Turzyn, bo główny był nieczynny i przychodziło się co bez flatarunku, gdzie flagi polskie były, Piastów Krzywoustego, tu i okolice, ten, to myśmy chodzili. I tam u pana Borusa Kazimierza, który wrócił jako oficer z Oflagu z Niemiec. Zatrzymałem się i mieszkałem tam u niego do 1946 roku.
Ale wracając do tej Sediny, 45 rok.
I do Sediny myśmy chodzili, panie redaktorze, po prostu zwiedzać Szczecin.
I co państwo widzieliście?
Poszliśmy tam grupą i z panem Borusem razem i idziemy Dworcową ulicą, tam gdzie dzisiaj stoi kotwica na tym fundamencie.
Tutaj, gdzie widzimy teraz tutaj tą Sedinę, która stała w tym miejscu kiedyś, tak?
Tak, tak.
I
No i żeśmy zobaczyli, że ten pomnik stał, ale ja młody byłem, nie znałem się na kulturze sztuce, porucznik ten Borus tak samo i patrzymy, pomnik stał. Piękny, duży, rozłożysty, to jak tu pokazuję, wysoki.
z Sediną, z wszystkimi bóstwami.
Proszę?
Z Sediną i z bóstwami. I stał jeszcze w 45 roku.
Tak. I w 45, tak. To już było chyba wrzesień. Poza tym drugi raz z kolegami żeśmy szli, to był kwiecień w 46 roku i idziemy tam, ja to mam zdjęcie z tym albumu, to idziemy z kolegami i patrzymy, pomnik stał. I o dziwo patrzymy, wozy sprzętu wojennego, dźwigi, zdejmują ten pomnik Sediny.
To były rosyjskie samowozy.
Rosyjska Armia Radziecka wówczas.
Armia Radziecka, która demontowała pomnik.
Demontowała cały i o dziwo były dwa czołgi. Myśmy się dziwili, po co te czołgi. I do kolegi Michała mówię, słuchaj, mówię, jak to Szczecin jest przyznany Polsce, jest tego, jeszcze oni nam zabierają. Się okazało, że potem, że to jest łupy wojenne.
Panie Jarku, jak pan ocenia te, no tak naprawdę ważne informacje, o których wcześniej tak naprawdę nikt nie mówił, bo słuchaliśmy kiedyś, że jest gdzieś zakopana Sedina koło wieży Quistorpa.
Rewelacyjne prawie. Była.
Miała przyjechać jedna z Niemek, która tu mieszkała, która widziała, jak ją zakopują. Teraz okazuje się, że pan Leon ma zupełnie inne informacje, wręcz no, na miarę sensacyjne, na miarę właśnie tej Sediny, którą szukamy.
Sensacyjne. To znaczy pan Leon rzeczywiście widział być może pomnik Sediny, natomiast no nie ulega wątpliwości, że tego pomnika po 1942 roku, a przed 1944 rokiem nie było. No wiemy to z prostej przyczyny, mamy źródła. I ja pokażę może, są dwa zdjęcia, które zachowały się.
Mhm.
Jedno to jest zdjęcie pokazujące panią, która mieszkała przed wojną w Szczecinie. Zdjęcie zrobione w 1942 roku. Ona stoi przed postumentem, na którym nie ma pomnika, a za nią są domy, które zostały zbombardowane w 1944 roku. Mamy jeszcze jedno zdjęcie, ukazało się chyba w 1943 roku w Pomerische Zeitung, w niemieckiej gazecie, gdzie też trzy panie, które pracują na poczcie obok, zrobiły sobie zdjęcie właśnie na pamiątkę, że już nie ma pomnika. W naszej Książnicy Pomorskiej jest pocztówka wysłana w 1942 roku, jest data wysłania, z informacją, dopiskiem, to jest pocztówka z Sediną, z dopisanym stwierdzeniem już zdemontowana. I ostatnio w jednym z niemieckich muzeum natrafiliśmy na bardzo ciekawe zdjęcie, dosyć duże i wyraźne.
To jest zdjęcie pokazujące plac właśnie Tobrucki, ulicę Dworcową z wieżą katedralną wysoką. Ta wieża była w sierpniu 1944 roku zbombardowana i to jest pewnik historyczny.
Przed wieżą dzisiejsza Akademia Medyczna.
Tak, tak. Akademia Medyczna i jest postument pusty bez pomnika Sediny. I to są jakby fakty. Co się działo potem, to ja nie wiem. Wiem, że do 1944 roku tej Sediny nie było, nie było jej po 1942 roku. Być może Niemcy ją wywieźli, być może ją zakopali, bo to rzeczywiście jest stowarzyszenie Komitet Odbudowy Pomnika Sediny, które wraz z kupcami dla miasta Szczecina, to jest stowarzyszenie, rozpoczęło poszukiwania. Bardzo wiarygodny świadek.
A jakie są nowe ustalenia? Bo wiem, że Sedina jest cały czas poszukiwana w Szczecinie.
Poszukiwania się zakończyły, to mogę powiedzieć. Ten teren został przekopany, wskazany przez świadka, przez panią, która mieszkała przed wojennym Szczecinie, która widziała, jak zakopywano Sedinę. No i osoby, które przeszukiwały ten teren, stwierdziły, że nie ma tam Sediny, natomiast nie ulega wątpliwości, że ten teren był przekopany. Kawałeczek obok, ziemia jest taka, że nieruszona, w tym miejscu, gdzie kopano, a to dosyć duży, duży, duży obszar, tam teren cały został przekopany, spokojnie mógłby pomieścić taki pomnik, natomiast w chwili obecnej tego pomnika tam nie ma. Więc być może nam się układa to w bardzo fajną całość, że Niemcy po 1942 roku zdemontowali, jeszcze przed tą taką ostateczną zawieruchą wojenną, przed bombardowaniami, zakopali tą Sedinę, następnie coś się z nią działo do 1944 roku i teraz nie wiemy, czy Niemcy, czy Rosjanie, bo jedna z hipotez, którą ja słyszałem dawno temu, mówiła o tym, że Rosjanie ściągali czołgiem Sedinę i to by się zgadzało z tym, co mówił pan Leon, i pakowali ją na barkę przy poczcie na dole nad Odrą, wsadzali na barkę, a z kolei taka fantastyczna hipoteza już zupełnie brzmi, że ta Sedina stoi gdzieś sobie w tajdze w dawnym dworku jakiegoś rosyjskiego generała, ale to już nie jesteśmy w stanie zweryfikować, prawda?
W trakcie działań wojennych. Z powrotem ją mogli postawić na cokole. Pan Leon. To by mnie raczej, panie Arkadiuszu, nie zdziwiło. W każdym razie, panowie, dzięki temu programowi panowie się poznaliście i dzięki temu być może łatwiej będzie znaleźć tą Sedinę. Sedina, symbol Szczecina, o który, tak wiemy, wiele osób walczy, żeby z powrotem wróciła. Panie Leonie, na koniec?
Ja, panie redaktorze, mam jeszcze uprzejmą uwagę. To, co pan powiedział, również się zgadza. Ale nie sądzę, a znam Niemców, że są bardzo dokładni do dzisiejszego dnia, żeby ściągano ten olbrzymi monument, pomnik i chowano go.
To zobaczymy, co nam czas przyniesie. Dziękuję wam bardzo serdecznie, panowie, za przyjście do studia.
Dziękuję bardzo.
No.